Adam Michniewicz i Szarnym Tuszem zapraszają na audycję fantastyki, grozy i tajemnicy.
Hector Hugh Munro Saki. Otwarte okno. Przełożył Tadeusz Adrian Malanowski. Czyta Adam Michniewicz. Ciocia zaraz się zjawi, proszę pana, rzekła nader pewna siebie młoda niewiasta lat 15. Tymczasem musi pan jakoś znieść moją obecność. Frampton Nuttall usiłował powiedzieć coś, co mogłoby pochlebić w danej chwili siostrzenicy, a jednocześnie nie uchybiłoby w niczym mającej się zjawić ciotce. Bardziej niż kiedykolwiek powątpiewał, czy te formalne wizyty, kolejno składane wielu całkiem obcym osobom, rzeczywiście przyczynią się do powodzenia kuracji nerwicowej, jakiej miał się poddać. Już ja wiem, jak to będzie, powiedziała jego siostra, gdy się szykował, by wyjechać i zaszyć się gdzieś na wsi. Zakopiesz się nie wiadomo gdzie, nie będziesz rozmawiał z żywą duszą, handra cię ogarnie do reszty i z nerwami będzie jeszcze gorzej. Dam ci listy polecające do wszystkich znajomych mieszkających na wsi. Niektórzy, jak ich pamiętam, to całkiem mili ludzie. Frampton zastanawiał się, czy pani Sappleton, dama, której miał właśnie przedłożyć jeden z owych listów polecających, zalicza się do gatunku miłych. Zna pan tu dużo osób? Zapytała siostrzenica. Widać uznała, że milczenie między obojgiem panuje już dość długo. Absolutnie nikogo, odparł Frampton. Moja siostra była tu kiedyś ze 4 lata temu, wie pani, na probostwie i właśnie ona dała mi listy polecające do kilku osób w okolicy. To ostatnie oświadczenie złożone zostało w tonacji wyraźnego żalu. W takim razie praktycznie nic pan nie wie o mojej ciotce? Upewniło się rezolutne dziewczę.
Podano mi tylko nazwisko i adres, przyznał gość. Zastanawiał się, czy pani Sappleton jest mężatką, czy może wdową. Coś nieokreślonego w aurze pokoju zdawało się wskazywać na to, że dom jest zamieszkały chyba przez mężczyzn. Ta jej wielka tragedia zdarzyła się właśnie 3 lata temu, powiedziała dziewczynka, a więc już po pobycie pańskiej siostry w tych stronach. Tragedia? Zapytał Frampton. W tej cichej, wiejskiej okolicy tragedie jakoś niezbyt wydawały się na miejscu. Może się pan dziwi, czemu trzymamy szeroko otwarte okno w październikowe popołudnie, rzekła siostrzenica pani Sappleton, wskazując wielkie francuskie okno wychodzące wprost na murawę. Całkiem ciepło jak na tę porę roku, zauważył Frampton. Ale co to okno ma wspólnego z tragedią? Przez to okno, akurat dziś minęły 3 lata, mąż ciotki i jej dwaj młodsi bracia wyszli jak co dzień na polowanie i nigdy już nie wrócili. Przechodząc przez torfowisko, gdzie mieli ulubione miejsce do strzelania z zasadzki, wszyscy trzej zapadli się w jakimś zdradzieckim trzęsawisku. Strasznie mokro było tego lata, wie pan, i miejsca, kiedy indziej bezpieczne, nagle ni stąd, ni zowąd zapadły. Ciał nigdy nie odnaleziono. I to właśnie najstraszniejsze. Tutaj głos dziewczynki załamał się. Straciła opanowanie, stała się bardziej miękka. Biedna ciocia. Zawsze myśli, że oni powrócą któregoś dnia. Oni i ten mały brązowy spaniel, który zginął razem z nimi, i że wejdą przez okno, tak jak zawsze wracali. Dlatego co wieczór mamy okno otwarte, dopóki nie zrobi się zupełnie ciemno. Biedna, kochana ciocia. Tyle razy mi mówiła o tym, jak wyszli, że jej mąż miał biały płaszcz przeciwdeszczowy przerzucony przez ramię, a najmłodszy brat Roni śpiewał: Bertie, czemu tak podskakujesz? Bo zawsze tak śpiewał, żeby ciocię podrażnić. Piosenka działała jej na nerwy. Wie pan, czasami w ciche, spokojne wieczory, takie jak dziś, o mało nie dostaję gęsiej skórki, jak pomyślę, że nagle wszyscy wejdą przez to okno. Przerwała i lekko zadygotała, a Frampton doznał ulgi, kiedy do pokoju wpadła ciocia, gęsto tłumacząc, że się tak późno zjawia. Ale mam nadzieję, że Vera zabawiła pana? Spytała.
Wszystko to było bardzo interesujące, powiedział Frampton. Sądzę, że nie przeszkodzi panu to otwarte okno, rzekła żywo pani Sappleton. Mój mąż i bracia wrócą do domu prosto z polowania. Zawsze wchodzą przez okno. Poszli dziś na bagniska, żeby sobie trochę postrzelać. Pomyśleć tylko, co zrobią z moim biednym dywanem. Tylko że tacy już jesteście, wy mężczyźni, prawda? Wesoło trzepała coś na temat polowania. Mówiła, że mało ptactwa w tym roku, omawiała perspektywy polowań na kaczki w zimie. Dla Framptona wszystko to było wprost okropne. Dokładał desperackich, choć tylko połowicznie udanych wysiłków, by przestawić rozmowę na jakiś mniej przerażający temat. Zdawał sobie sprawę, że gospodyni częściowo tylko zwraca na niego uwagę, a ciągle wytęża wzrok gdzieś poza jego osobę, ku otwartemu oknu i murawie zbiegającej stokiem w dół. Doprawdy to bardzo niefortunny zbieg okoliczności, że złożył wizytę w tak tragiczną rocznicę. Lekarze zgadzają się co do tego, że należy mi się absolutny wypoczynek bez wszelkich podniet i że muszę unikać gwałtownych wysiłków fizycznych. Oświadczył Frampton, działając pod wpływem dość rozpowszechnionego złudzenia, iż osoby całkowicie obce i przypadkowi znajomi głodni są najdrobniejszych szczegółów czyichkolwiek dolegliwości i niedomagań, ich etiologii i metod leczenia. Jeśli chodzi o dietę, lekarze nie są tak dalece zgodni, ciągnął. Nie? Zapytała pani Sappleton, wydając dźwięk, który w ostatniej chwili zastąpił ziewnięcie. Potem nagle ożywiła się, zwróciła uwagę, ale nie na to, co mówił Frampton. O, są wreszcie, zawołała. W sam raz zdążyli na podwieczorek, a wcale nie wyglądają zabłoceni po same uszy. Frampton lekko zadrżał i zwrócił się ku siostrzenicy ze spojrzeniem, które miało wywołać u niej zrozumienie i współczucie dla jego osoby. Dziewczynka tymczasem patrzyła przez otwarte okno z wyrazem tłumionego przerażenia w oczach. Pod wpływem dreszczu niewypowiedzianego strachu Frampton odwrócił się na krześle i spojrzał w tym samym kierunku. W tężejącym półmroku, po zboczu pokrytym trawą szły w kierunku okna trzy postacie. Wszystkie miały dubeltówki pod pachą, a jedna z postaci była dodatkowo obarczona przerzuconym przez ramię białym płaszczem. Zmęczony, brązowy spaniel pętał się koło nich. Postacie zbliżały się do domu bezszelestnie, aż nagle ochrypły młody głos zaintonował gdzieś w mroku. Bertie, czemu tak podskakujesz? Frampton dzikim gestem złapał kapelusz i laskę. Drzwi były dla niego słabo tylko zauważalnymi etapami ucieczki na łeb na szyję. Jakiś cyklista przejeżdżający drogą musiał nagle wyjechać na żywopłot, by uniknąć grożącej kolizji.
Otóż jesteśmy, kochanie, rzekł nosiciel białego płaszcza przeciwdeszczowego, wchodząc przez francuskie okno. Jesteśmy trochę zabłoceni, ale już na ogół wyschło. Co to za facet, który wyleciał jak z procy? To niejaki pan Nuttall, rzekła pani Sappleton. Bardzo dziwny jegomość. Był w stanie mówić tylko o swej chorobie, a jak weszliście, uciekł bez słowa pożegnania czy wyjaśnienia. Pomyślałby kto, że zobaczył ducha. Mam wrażenie, że to chodziło o spaniela, wyjaśniła spokojnym tonem siostrzenica. Powiedział mi, że psy budzą w nim przerażenie. Pewnego razu sfora bezpańskich psów zapędziła go gdzieś na cmentarz nad brzegami Gangesu. I tak spędził całą noc w świeżo wykopanym grobie, a te stworzenia warczały, szczerzyły zęby i parskały pianą tuż nad jego głową. To chyba wystarczy każdemu, żeby stracił nerwy. Specjalnością młodej panienki było doraźne komponowanie tego rodzaju opowiadań. Czytał Adam Michniewicz. Jeśli podobało Ci się to nagranie, zachęcam do subskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Liczę na łapkę w górę, udostępnienie i komentarze, żeby kanał mógł się rozwijać. Takie proste gesty bardzo pomagają w poszerzaniu zasięgu, a mnie dają motywację, żeby nadal działać i są sygnałem, że podoba Ci się to, co robię. Szarnym Tuszem znajdziesz też na Instagramie, Facebooku, a niedługo także Spotify i innych mediach. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.